Prawo jazdy pełne A jest.
PC40. Tak.
Pani się zatrzymała i robimy tak. Pani wsiada do radiowozu, ja daję kamizelkę, ja tu jadę z koleżanką.
Do radiowozu? A to po co? A, tak od razu.
A ja z koleżanką jadę do Radawy. Nad zalew.
<laughs> A tam Bajoro jest.
Bajoro?
<laughs> No.
To pojedziemy do Polańczyka.
Tam ładniej.
Daniel, Yamaha twoja. Honda moja.
Zapraszam, panie Danielu.
<laughs> Jowo.
A kto tak tutaj zamyka tą oponę?
Takie opony.
No, na tor pojechał.
To pani tak zamyka?
No.
Jest tam tor?
Właśnie na tor, jak się pojedzie, to fajnie.
To mi się podoba. Taka niedziela mi się podoba. Jednośladem bezpiecznie do celu.
Tego kościoła stwarzają niebezpieczeństwo.
Jest na luzie?
Tak, no. Ale to seryjne tylko.
4 cylindry.
Ale fajnie.
Mój to kosiarka, nie ma co odpalać już teraz.
My mamy te... A czego?
No bo mój to kosiarka.
Zapal pani. To zajebiście. Do pani.
Mówię, że kosiarka w porównaniu z tobą.
Ale całkiem inny wydźwięk.
Tylko...